Witam wszystkich. W tej chwili znajdujemy się na polu w ciągniku Case 5140 Pro. A z tyłu mam maszynę, agregat uprawowy, szerokość 3,60 m. I cóż, w tej chwili mi zostało jeszcze do uprawienia, myślę, około 2,5, może 3 hektary. Tam już jest dużo, dużo uprawione. Nie wiem, pokażę może maszynę z zewnątrz. Ciągnik ten napędza 115-konny, 6-cylindrowy turbodoładowany silnik. Pojemności niestety nie pamiętam. Jednak jest to na tyle mocny ciągnik, że naprawdę dość sporo maszyn jest w stanie obsłużyć. W tej chwili tak. Może omówię trochę o tym ciągniku. Tam jest włączony przedni napęd, ponieważ jest on rozłączalny. Tu znajduje się rewers elektrohydrauliczny. Bez sprzęgła można ruszyć nim w tym przypadku do przodu, a w tym przypadku do tyłu. Po prostu załączy się skrzynia biegów wtedy hydrauliczna i ciągnik pojedzie do przodu. Tu jest oczywiście cała deska rozdzielcza, wszystkie włączniczki, niewłączniczki, przełączniczki. Tutaj cała konsola kontrolek i główny panel komputera. O, i tu jest... Aha, okej. I cóż. Tam oczywiście hamulec, gaz i tu oczywiście sprzęgiełko. Sprzęgło jest hydrauliczne, nie jest na linkę, ponieważ jest to skrzynia hydrauliczna w tym ciągniku. Tu jest hamulec ręczny. No to koło kierownicy, to chyba nie muszę tego tłumaczyć. Tu przełącza się programy podnoszenia i opuszczania. Tutaj te trzy. Ten, ten i ten. Natomiast tym pokrętłem wewnętrznym ustawia się prędkość opadania maszyny. Znaczy zależy od tego, jak szybko ma się maszyna opuszczać. Tu jest załączalna blokada tylnego mostu. W ten sposób, o właśnie. To jest tutaj ta gałka, ta gałka oraz ta gałka są to dźwignie sekcji hydraulicznych. Są trzy sekcje po dwa wejścia hydrauliczne. Tu jest załączalny przekaźnik, jest to przekaźnik załączany sprzęgłem. Tu jest gaz ręczny.
A tutaj znajduje się główny przełącznik podnośnika. Chodzi tu oczywiście podnoszenie, opuszczanie oraz tryb poziomowania. To jest gałka od poziomowania, prawda, podnośnika. W tej chwili ona jest zablokowana, nie da się jej ruszyć. I tutaj znajduje się czterobiegowa skrzynia biegów. Jest to kolejno jedynka, dwójka, trójka i czwórka. Ja zwykle jeżdżę cały czas na trójce, a prędkość reguluję półbiegami. Są to elektrohydrauliczne półbiegi. Tu jest półbieg pierwszy, drugi, trzeci i czwarty. Ruszam zwykle z pierwszego i później dopiero podczas pracy się rozpędzam. No to nic, wystarczy tylko w tej chwili opuścić maszynę, ponieważ ona już jest rozłożona. I ruszamy. Tak jak pokazywałem wcześniej, bez sprzęgła ruszam. Jeszcze troszkę odpuszczę, ok. I możemy jechać. Jeżdżę z prędkością około 9,5 km na godzinę. Tak, właśnie sam śmieję się do kamery, którą sam nagrywam jedną ręką. Ok, i teraz taki przypadek na polu, co jest standardem. Tam po prostu, o tutaj kurz leci, widzę. Tam po prostu nazbierało się troszkę ziemi. Teraz jak to usunąć? Lekko pojeżdża się do przodu. Lekko się opuszcza. Teraz lekko do tyłu. I znów maszyna na dół. I znów jedziemy do przodu. I już jest dobrze. Wydajność przy niezbyt wielu przypadkach takich, które pokazałem, to około 1,5 do 2 hektara, do 2 hektarów na godzinę.
Ok. Maszyna w górę. Ja tak skrupulatnie mówię, żeby po prostu wszyscy dokładnie widzieli, jak to wygląda. I do przodu. Cały czas steruję rewersem, sprzęgła używam tylko czasami. Maszyna znów w dół. Tutaj zwykle się nie zatrzymuję, dlatego że pracuję jedną ręką, to niestety muszę się zatrzymać. Ok, i jedziemy dalej. Tam znajduje się oczywiście radyjko.
Za moment fakty. Reklama. Internet.
Abonament za telefon ucinasz.
No niestety teraz reklamy. A do góry wszystkie przełączniki od nawiewów oraz włączniki klimatyzacji i tego typu rzeczy. No nic, ja dalej pracuję, ponieważ jedną ręką pracuje się bardzo ciężko, także trzymajcie się, cześć.